Nie wiesz, jak zacząć dobre spotkanie, które przed Tobą? Mam dla Ciebie kilka sprawdzonych wskazówek, jak zacząć spotkanie, które Ty będziesz prowadzić. Ja nazywam się Martyna Tarnawska, a to seria, w której opowiadam, jak robić jeszcze lepsze spotkania. Po pierwsze, zacznij jeszcze przed spotkaniem. Jeżeli kilka osób przyszło wcześniej na spotkanie, daj im jakieś zadanie. Może zacznijcie już jakiś wątek merytoryczny. Nakieruj ich, niekoniecznie tylko small talkiem, na to, co się będzie wydarzało na spotkaniu. To niezwykle ważne. Druga rzecz, zacznij punktualnie. Niestety, mamy często predyspozycję, żeby poczekać na spóźnialskich. Czy wiesz, że średnio spóźniamy się na spotkania osiem minut? To bardzo dużo. Te dziesięć minut właściwie jest wyrzucone do kosza na początku każdego spotkania. Zaczynaj punktualnie, doceniając tych, którzy są na czas. A później te osoby przyzwyczają się, jeżeli szybko zaczynasz od konkretów, że powinny zacząć również z wami i jednak przyjść wcześniej. Przywitaj uczestników. Pamiętaj, że jeżeli znasz tą drużynę, to oczywiście nie ma obowiązku przedstawiania wszystkich, ale błagam, nie rób obowiązkowej rundki, żeby każdy powiedział sobie jedno zdanie. Nikt tego nie lubi. Zamiast tego na przykład zadaj jedno pytanie do wszystkich i poproś, żeby każdy odpowiedział jednym słowem albo jednym zdaniem. W ten sposób możesz już jakoś zaprosić innych do interakcji, ale skondensować to. Na początku przypomnij też o celu. Cel jest najważniejszy. Z czym chcecie z tego spotkania wyjść? Czasami nawet zachęcam, żeby ktoś napisał to na kartce albo w wirtualnej przestrzeni i żeby to cały czas gdzieś było. To taka mała wskazówka, ale dla ciebie to bardzo dobre narzędzie, żeby później wracać, żeby się nie rozgadywać i powiedzieć: hej, pamiętacie o naszym celu spotkania? Wróćmy do niego. Na początku spotkania powiedz też, jak będziecie ze sobą pracować. I to chodzi też o kwestie operacyjne, na przykład czy będzie jakaś przerwa, o której kończymy, czy będzie coś wymagane od uczestników, ale też samo przygotowanie się do interakcji, to znaczy, czy na przykład będziemy coś robić w parach, wszystko robimy na forum, czy będzie dużo dyskusji, czy będzie jakieś ćwiczenie. Zadbaj o to, żeby też uczestnicy wiedzieli, jak przygotować sobie energię na to spotkanie i co ich właściwie czeka. To czasami nawet fajniejsze niż mówienie na sucho o agendzie, co się wydarzy w pięciu punktach. A lepiej wtedy powiedzieć, słuchajcie, w połowie naszego spotkania będzie ważna dyskusja, albo na przykład pod koniec spotkania każdy z nas najpierw zagłosuje anonimowo, a dopiero później podejmiemy decyzję. To są małe rzeczy, ale dbają też o zaangażowanie od pierwszej minuty spotkania. I pamiętaj, od samego początku jedna mała rzecz. Bardzo dużo się uśmiechaj. Wiem, że często będzie wyglądało to na lekko przerysowane, ale ten uśmiech już od pierwszej minuty wirtualnego albo stacjonarnego spotkania naprawdę dużo robi. Więc nawet jeżeli masz zły dzień, uzbrój się w najlepszy możliwy humor i energię i oddawaj to innym uczestnikom spotkania. Jeżeli to było dla Ciebie ciekawe, zaobserwuj mnie po więcej treści. Przed Tobą ważne spotkanie, a Ty jeszcze